Lisa Murphy. Koniec dzisiejszego meczu 74-87, pokonany wicemistrz Polski.
Mecz udało się, wygraliśmy kilka dziewczyn, powiem wszystkie, grali bardzo, bardzo dobrą obronę, bardzo mądro zagrali przez cały mecz. Tak samo była na przykład pierwsza połowa z Manfiltrem, bardzo mądro, druga połowa fatalnie. Mówiłem w szatni, żeby tą trzecią kwartę, też tam mówiłem, żeby trzecią kwartę troszeczkę spokojnie zagrać, żeby i myślę, że gdzieś naprawdę to, jak trener Maciejewski mówił, że Weronika Bortelowa i Gajda, myślę, że dobrze grali bez dużo strat, bo na pierwsza połowa 5 strat tylko z takim zespołem jak Gorzów, 12 strat skończyliśmy mecz.
Azury. Dawała z siebie wszystko i co było widać, nie było mało błędów i zagrałyśmy, myślę, dzisiaj bardzo zespołowo, czego nam czasami brakuje. Cieszę się, że ze zwycięstwa. Dziękuję.